Aleksandra Mieczyńska, dzień dobry. Dzisiaj w studiu ze mną Magdalena Kmiecik, artysta plastyk, sama tak się określasz. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Będziesz finiszować ze swoją wystawą, która jest zatytułowana Stan chwilowy, finisaż 13 grudnia o 18:00, to już teraz zapraszamy w Galerii Okręgowej Izby Lekarskiej w Częstochowie.
Zapraszam również.
Co to znaczy stan chwilowy?
To jest taki chwilowy stan rzeczy, powiedziałabym, <clears throat> ponieważ te obrazy są z różnych okresów mojego malarstwa, z ostatnich 6 lat i wyrażają bardzo różne stany, w których w tym okresie <laughs> byłam. Stąd może taka nazwa, bo jest to taka moja <clears throat> historia, powiedziałabym, moja droga dochodzenia do poszukiwania, dochodzenia do czegoś, co mnie interesuje, czego poszukuję.
To są takie zatrzymane Magdaleny Kmiecik z danego momentu. Myślę tutaj o tym wyrażaniu się przez obraz.
Myślę, że tak. Aczkolwiek i wyrażane, i takie noszone w sobie, i później znajdujące właściwie wyraz w tym, co malowałam.
Mówisz tak, stan chwilowy, z 6 lat obrazy, tak?
Tak.
Kiedy wybierałaś je na tę wystawę, kiedy się im przyglądasz, czy to jest tak, że to jest cały czas droga, którą idziesz? Czy zdarzały się momenty, że patrzysz na obraz i tak sobie myślisz, oho, ten sprzed 4 lat jest podobny do tego momentu sprzed 6, na przykład. Czy nie wracasz już?
Są oczywiście takie obrazy, które lubię i do których wracam. Nie powielam nawet w sposobie malowania. Natomiast <clears throat> są obrazy oczywiście, które mają jakąś ciągłość, ale większość z nich jest rzeczywiście taką drogą, bo zaczęło się od okresu studiów, kiedy jakieś warsztatowe prace musiałam wykonywać w czasie zajęć. No a potem już były plenery, były spotkania z ludźmi ciekawymi, ciekawe wystawy, które mnie inspirowały i tak powstawały te moje prace.
Czego jest więcej w Twoich pracach inspiracji? Właśnie na przykład, nie wiem, ze spotkań, z plenerów, z wernisaży. Próbujesz tak spojrzeć?
Najwięcej chyba z natury, aczkolwiek nie są to w większości, przynajmniej nie są to prace przedstawiające. Nie ma tam takiego dosłownego pejzażu. Może bardziej martwa natura, ale też niedosłowna.
Natomiast trudno byłoby mi powiedzieć, co jest takim jedynym moim źródłem inspiracji. Wszystko, co mnie otacza chyba.
No, jedynego to chyba nie ma, ale pytam o to najważniejsze.
Tak.
Mówisz tak, to nie są w dużej mierze obrazy przedstawiające. Co jest zatem dla Ciebie w malarstwie, w tworzeniu, w kreacji najważniejsze?
Myślę, że skupiam się na kolorze, na takiej łagodności w tym, co znajduje się na płótnie, w takim wyważeniu wszystkiego i poszukiwaniu ładu i ciszy.
Mhm. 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 Bardzo potrzebnej we współczesnym świecie.
Tak.
Trochę uciekasz?
Myślę, że tak, że udaje mi się to nawet, ponieważ ta droga to jest również taka troszeczkę przenośnia tego, co lubię w życiu.
Mhm.
Lubię bardzo spacerować, lubię przyglądać się przyrodzie i lubię w niej w milczeniu pozostawać, obserwować.
Mhm. Tak sobie myślę, że z jednej strony to jest dobra ucieczka od zgiełku świata, ale też taki prezent dla tych, którzy Twoje obrazy później oglądają, odbierają, tak? Bo mogą się też w tej łagodności, w spokoju, w ciszy przynajmniej na chwilę zanurzyć.
Myślę, że tak. I takie mam recenzje <laughs> od moich odbiorców, bo oczywiście każdy, kto ogląda jakąś twórczość, jakieś obrazy, ma swoją interpretację tego, co widzi.
Ma do tego prawo.
Ma do tego prawo, widzi je przez pryzmat swoich doświadczeń, ale takie recenzje otrzymuję.
Mhm. Ta łagodność to bardziej kreską, pociągnięciem pędzla, czy bardziej kolorem, barwą?
I kolor, i kreska, i forma.
Mhm.
Aczkolwiek nie wszystkie obrazy są takie łagodne. Jest cykl obrazów, które powstawały w trakcie performance'ów, takich dość, powiedziałabym, ekspresyjnych. <clears throat> I te obrazy również są bardzo nawet agresywne, ale mają też swój wyraz.
Mhm. Mhm. A dlaczego zatrzymujesz się czasami po to, żeby właśnie zrobić jakiś performance? Co ci to daje?
No, żyję w świecie, który mnie otacza, który mnie dotyka również w jakiś sposób. Różnego rodzaju zjawiska <clears throat> nie pozostają jakby mi obojętne.
I próbuję reagować w ten sposób.
Dotykasz świat, tak? W ten sposób oddajesz ten dotyk.
No, próbuję w jakiś sposób reagować na to, co niesie świat. No.
Mhm. Twoje takie marzenie, kiedy myślisz o świecie, widzisz, jaki jest chaotyczny, rozbiegany, a nawet rozdygotany, to jak byś je nazwała? Czy w ogóle takie jest?
Jest, marzenie jest, oczywiście, to jest nieodłączne. Właśnie próba porozumienia się, próba pojednania się w tym świecie, wybaczenia, zrozumienia własnych i innych intencji, prawda?
Mhm. Mhm.
Ludzi, którzy mnie otaczają. Ja mam taką dewizę, że właściwie chciałabym, żeby wszystkim było dobrze. Czasami sama na tym tracę, ale no taka jestem.
Mhm. Mhm. Zmianę świata zaczynamy, przynajmniej tak powinno być, od siebie, od swojego otoczenia. Starasz się tę łagodność, którą pokazujesz w obrazach w większości, tak? Tę łagodność przelewać na relacje.
Staram się, aczkolwiek <laughs> nie zawsze jest to możliwe.
<laughs> Nie zawsze wychodzi.
Nie zawsze jest to możliwe, ale no dużo pracuję z ludźmi, z dziećmi i myślę, że próbuję właśnie przekazać to ważne przesłanie, że tylko porozumienie jest jakby w tym świecie ważne.
Mhm. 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 W sztuce ważne są znaki, ważne są znaczenia. Twoje obrazy też znaczą. Oczywiście każdy ma prawo, powiedziałyśmy to już dzisiaj, odczytywać te znaki, te znaczenia po swojemu, ale starasz się, żeby był taki dialog, tak? Ty jako twórca, twoje obrazy jako przekaz i ktoś po drugiej stronie, kto tę pracę czyta.
Tak, jest to pewnego rodzaju taki przekaz estetyczny, który no, pokazuje, bo obraz zaczyna żyć właściwie innym życiem w momencie, kiedy jest odbierany przez widza, przez osobę, która w jakiś sposób go interpretuje dla siebie.
Mhm.
I to jest dla mnie istotne w mojej pracy bardzo.
Mhm. Zdarzyło ci się, że ktoś odebrał jakiś obraz w taki sposób, powiedział ci o tym, że sama spojrzałaś na swoją pracę inaczej?
Często dyskutuję z moimi odbiorcami na temat moich prac i czasami mnie zaskakują takie właśnie interpretacje, których bym nie przewidziała, ale to jest bardzo ważne, ponieważ każdy z nas ma prawo do swoich myśli na temat tego, co widzi.
Mhm. Mhm. Ale to chyba jest piękne.
Okazja do takich rozmów będzie. Raz jeszcze przypomnijmy, 13 dzień grudnia, 18 godzina, Galeria Okręgowej Izby Lekarskiej w Częstochowie, to jest ulica Generała Zajączka 5.
5.
Finisaż wystawy zatytułowanej Stan chwilowy. Autorka Magdalena Kmiecik była Państwa i moim gościem. Bardzo Ci dziękuję.
Bardzo dziękuję i gorąco zapraszam na wystawę.